Siema, będę robił dzisiaj na rozsadę ogórki, paprykę, dynię i cukinię. Dyni i cukinii. Peski mam z tamtego roku od siebie. Tu kupione. Tu mam przygotowane małe dolniczki. Już mam zasadzoną paprykę i arbuza na dole na oknie, także potem jeszcze pod koniec filmu pokażę. Także przechodzę do sadzenia. Jak widać, nasiona już są powkładane. Zaraz je ten dwa centymetry pod ziemię i poleję wodą. Tu jest dynia i cukinia. Dałem po więcej nasion, ponieważ to są moje nasiona, także nie wiem, czy one zejdą. Tu są dwa rodzaje ogórków. Jedne zaprawiane, widzę, jedne zwykłe. Tu jest papryczka, po dwa nasionka. I tam jeszcze dosadziłem trochę dyni, ale słonko świeci. Także jeszcze pokażę, jak podleję. Wstępnie mam już podlane, jeszcze potem sobie podleję jeszcze raz. Także idę jeszcze pokazać te, co wcześniej zasadziłem. Słoneczko tu ładnie świeci. To jest to okno, co, za, co tu już nagrywałem. Także duże jest okno. Także sadzonki będą miały dobrze. Korytarz jeszcze w remoncie dalej. Na poddaszu, także idę tam na dół. Tu są papryczki, arbuzy, tu mi w dwóch dolniczkach tylko jeden zeszedł, tu jest papryka, tu jest papryka, tu arbuz, papryka, tu jest kolejna papryka i tu są dwie dolniczki arbuzów. Jeden arbuz mi już usechł, trochę gęsto tu zasadziłem. Pewnie nic z tego nie będzie, ale zobaczymy w przyszłości. Elo. Zostawcie łapkę, jeśli możecie. I suba oczywiście też. Elo, elo.